Kraków. Rakowice Czyżyny. Na terenie dawnego lotniska wojskowego funkcjonuje jedno z najnowocześniejszych muzeów w Polsce. Muzeum Lotnictwa Polskiego w Krakowie wymieniane jest wśród 20 najciekawszych muzeum lotniczych na świecie. Stoją za tym bardzo konkretne argumenty w postaci kilku tysięcy lotniczych eksponatów, w tym ponad 240 samolotów, szybowców i śmigłowców. W plenerze prezentowane są wyprodukowane w Polsce i za granicą samoloty wykorzystywane w celach wojskowych i cywilnych. W tym niemal wszystkie typy bojowych odrzutowców, które służyły polskim lotnikom. W słynnej Alei Migów wystawiane są bojowe maszyny pochodzące z dawnego Związku Sowieckiego i z państw zachodnich. Niektóre typy prezentowanych tu samolotów wciąż znajdują się w służbie sił powietrznych wielu krajów, również Polski. Sporo tu przyciągających uwagę egzemplarzy, na przykład wielozadaniowy śmigłowiec Mi-8, z którego korzystał Jan Paweł II. Najważniejsze zbiory prezentowane są w ramach ekspozycji stałych. Wystawa Skrzydła i ludzie XX wieku w odrestaurowanym hangarze głównym to osadzona w znakomitym tle historycznym opowieść o rozwoju polskiego lotnictwa wojskowego na przestrzeni kilkudziesięciu lat. Obiegowa opinia mówi, że polski lotnik poleci i na drzwiach od stodoły. Może to i prawda, ale w zbiorach krakowskiego muzeum nie ma takiego eksponatu. Są tu elementy wyposażenia samolotów i wiele pamiątek po lotnikach. Doskonałym wsparciem dla zwiedzających są stanowiska multimedialne przy samolotach i specjalna aplikacja mobilna oferująca mnóstwo informacji nie tylko o eksponatach, ale i o historii lotniska w Rakowicach-Czyżynach.
Częścią wystawy jest kolekcja statków powietrznych z lat 1908-1939. W świecie zachowało się niespełna 70 samolotów z pionierskiego okresu awiacji, z czego 13 można zobaczyć w krakowskim muzeum. W części zwanej Metamuzeum zobaczymy jego bardzo skromne początki. I wyjątkową modelarnię, gdzie można poczuć się jak w formacie king size. A modelom towarzyszą pełnowymiarowe statki powietrzne w konwencji modelarskiej. Silnikownia to jeden z największych skarbów Muzeum Lotnictwa Polskiego. Najstarszy silnik pochodzi z 1908 roku, a ekspozycja obejmuje wszystkie rodzaje napędów występujących w statkach powietrznych. Niektórzy nieco złośliwie twierdzą, że są dwie rzeczy warte zobaczenia w Krakowie. Dama z łasiczką i Muzeum Lotnictwa Polskiego.